Wiesz co, zrobimy sobie jeszcze jeden przykład, żeby ci pokazać, jak można manipulować tymi wyrażeniami.
No właśnie.
No więc znowuż jest ułamek, długa kreska ułamkowa.
O, przepraszam, trzeba narysować, tak?
I w liczniku jest x do trzeciej, odjąć cztery x kwadrat, dodać osiem x, odjąć osiem. A w mianowniku jest x do czwartej minus dwa x do trzeciej plus osiem x minus szesnaście. Jak tak się człowiek temu dobrze przyjrzy, to tam właściwie ciągle się gdzieś plącze w różnych potęgach x minus dwa, tak mówiąc szczerze. I ja bym ci...
X minus dwa.
Dwa, możesz tego nie widzieć w tej chwili, ale tak. Zaznacz sobie proszę, podkreśl jakimś kolorkiem x do trzeciej oraz minus osiem. Dobrze. I pozostałe dwa to już nie, może nie, nie podkreślajmy. I piszemy dalej. Równa się.
Dobrze, czekaj, zmienię z powrotem kolor, tak?
Tak. Kreska ułamkowa. I napisz x do trzeciej odjąć osiem w nawiasie. I teraz odjąć pozostałe dwa wyrażenia. Odjąć cztery x kwadrat minus osiem x. Tylko w nawiasie.
A poczekaj, dlaczego minus?
Dlatego, że to musi być nawias przed... O tak.
Aha, bo tutaj nawias i oj, to z tymi znakami to trzeba bardzo uważać.
Bardzo trzeba uważać.
Bo to nie jest takie o, oczywiste.
A to, co jest w liczniku, to w jedną grupę połącz dwa pierwsze wyrazy.
W mianowniku teraz chcesz.
Tak, w mianowniku, przepraszam.
Dobrze, to poczekaj, wezmę inny kolor. Dwa pierwsze wyrazy, czyli ten i ten.
Dwa pierwsze wyrazy. Tak jest.
No dobrze, to jak mam to połączyć?
W jeden nawias x do czwartej minus dwa x do trzeciej.
Yy, przepraszam, do czwartej. Minus dwa iks do trzeciej w nawiasie.
I teraz tak, dodać i w drugim nawiasie to, co zostało.
Czyli osiem iks minus,
Minus szesnaście. Dobrze, no pracujemy dalej. X do trzeciej minus osiem to jest x do trzeciej minus dwa do trzeciej.
no tak.
Możesz napisać x do trzeciej minu, do trzeciej minus dwa do trzeciej, odjąć i z tego drugiego wyrazu od razu wy, wyciągnijmy wspólny czynnik. Co jest wspólnym czynnikiem?
No czwórka.
cztery x. cztery razy x.
A nawet cztery iks, tak.
Czyli odjąć cztery x I w nawiasie zostaje.
X i odjąć dwa.
Tak jest. No i widzisz, i tu już masz x minus dwa, co prawda są...
No faktycznie x minus dwa.
Coś się po, coś już się pojawiło, to x minus dwa.
No tu też x minus dwa, tylko jeszcze potęgi tam.
Tak. Tak. A teraz mianownikiem się zajmijmy.
Dobrze.
Jaki jest wspólny czynnik w, w pierwszym wyrazie mianownika?
W pierwszym, no x.
W pierwszym nawiasie x do potęgi.
No trzeciej, ale trzeciej.
Tak. Czyli napisz x do trzeciej i to, co jest w nawiasie.
Czyli będzie x minus dwa.
Bardzo dobrze. Dodać. A tutaj co możemy wyciągnąć przed nawias?
osiem.
Tak.
Czyli będziemy mieć, to jest nawias x, odjąć dwa.
Świetnie. No więc jak widać, to x minus dwa.
O, znowu mamy x minus dwa.
Tak. To teraz tylko musimy dobrze rozłożyć różnicę sześcianów. Więc to jest x, min, x do trzeciej minus dwa do trzeciej.
Czekaj, różnicę sześcianów to
Tak. Czyli to będzie x minus dwa w nawiasie. I teraz razy suma trzech wyrazów. X kwadrat plus dwa x plus cztery. Zamknij nawias. No i przepisz odjąć.
cztery x razy x minus dwa.
Świetnie. No i tutaj przepisujemy. X minus dwa przed nawias można wyciągnąć. I zostaje x do trzeciej plus osiem.
cztery x.
Równa się.
No to równa się, to jest tu.
Tak. No i teraz tak, możemy sobie od razu uprościć x minus dwa, prawda? Bo ono występuje tu, tu, ale nie tylko, bo to mu cały licznik trzeba wziąć pod uwagę ze wszystkich, ale w drugim czynniku tak.
To jeszcze tu występuje. Ale poczekaj, no jak mi się jedno z, z tym skróci, to to mi zostanie.
No to, to, to w takim razie nie, nie zostanie ci, bo by wtedy byś zrobiła błąd, źle skróciła. To w takim razie piszmy po, od początku. Znaczy porządnie.
No dobrze.
Wyciągamy z obu wyrażeń w liczniku wspólny czynnik. Tym wspólnym czynnikiem jest...
X minus dwa.
Tak, proszę.
Aha. X minus dwa. I teraz przepisuję sobie x kwadrat plus dwa x plus cztery. Zamknąć nawias.
Nie, już nie zamykaj nawiasu.
Nie zamykać.
Nie, bo jeszcze dojdzie tutaj.
Tak się staram, żeby nie zapomnieć o tych nawiasach. I tu wyjęłam x minus, czyli minus cztery x.
Tak jest. Zamknij teraz nawias.
Tak, i to jest licznik.
No dobra, a w mianowniku mamy x minus dwa.
Tak, tylko oczywiście znowu w mianowniku zapomniałaś nawiasów w poprzednim wyrażeniu, w poprzednim zapisie.
Mówisz o tym.
Tak.
No widzisz, czasem za dużo, a czasem za mało piszę. I mamy x do trzeciej.
A osiem to jest dwa do trzeciej.
No, zgadzam się.
Świetnie. To teraz uprość co można.
No to upraszczam sobie oczywiście to.
Tak. A pozostałe wyrażenie przeprowadź redukcję wyrazów.
Dobrze.
W tym nawiasie drugim.
Mówisz o liczniku czy o mianowniku?
O liczniku.
Czyli tu mam sobie redukcję przeprowadzić. No plus dwa x i minus cztery to jest minus dwa x.
Tak jest.
Czyli będę miała x kwadrat minus dwa x i plus cztery.
Tak jest.
I dzielone przez x do trzeciej plus dwa do trzeciej.
Dobrze. No i x do trzeciej plus dwa do trzeciej to jeszcze raz sobie rozłożymy, bo na górze nie możemy tego złożyć już. Także zostawimy licznik. I, także przepisz proszę licznik x kwadrat.
Przejdę tutaj, żeby się zmieścić.
Dobrze.
X kwadrat minus dwa x plus cztery. I mówisz, żeby mianownik...
I tu mamy sumę sześcianów, więc to jest x plus dwa razy, w nawiasie razy kwadrat pierwszego, czyli x kwadrat, minus iloczyn wyrazów, wyra-, obu wyrazów, plus kwadrat drugiego.
Tak. dwa x plus dwa do czwartej, do drugiego cztery.
dwa do drugiej, cztery. No i co możesz teraz uprościć?
Zamykamy nawias. No i teraz to, to i to mam takie same.
Tak jest, czyli to się równa.
Ale przyjemnie. Czyli to się równa jeden przez x plus dwa.
No właśnie, no to teraz porównaj pierwsze wyrażenie, od którego zaczęliśmy,
To.
i to, cośmy otrzymali na końcu.
No zdecydowanie przyjemniej.
Tak, już chyba żadnego komentarza nie trzeba dodać. Natomiast chciałam ci takie zadanie ci dać jeszcze na samo zakończenie. Jakbym ci poprosiła, żebyś policzyła dziewięćdziesiąt, szybko żebyś mi policzyła, dziewięćdziesiąt dziewięć razy sto jeden.
No to od razu rezygnuję z liczenia.
No właśnie, znaczy w tej chwili odpowiedź może być taka, sięgam po kalkulator i liczę, prawda?
Tak.
Ale jak kalkulatora nie było, to się przy, przy, bardzo przydawały te wzory, bo dziewięćdziesiąt dziewięć plus razy sto jeden równa się, i to się robi w głowie, w pamięci, dziewięćdziesiąt, przepraszam, sto odjąć jeden, odjąć jeden w nawiasie, razy sto plus jeden.
No.
No i to jest kwadrat pierwszego wyrażenia, czyli dziesięć tysięcy, odjąć kwadrat drugiego, czyli odjąć jeden. dziesięć tysięcy to jest tysiąc, więc jeszcze jeden, jedno zero.
Odjąć dziesięć tysięcy, dobrze. Odjąć kwadrat drugiego. Zgubiłam się.
Odjąć?
Powtórz.
Tak. Odjąć kwadrat drugiego, czyli odjąć jeden. Czyli natychmiast wiadomo, że to jest dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
O, a to sprytne.
Teraz kalkulatory zastępują nam tego rodzaju sztuczki pamięciowe, ale to między innymi właśnie też się do tego przydawało.